Dobrze, bardzo dziękuję. Nie znam zbyt dobrze tego narzędzia, więc rozumiem, że słychać, widać i mogę już prezentację prowadzić.
Tak, zapraszamy.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do dzisiejszego spotkania i mam przyjemność reprezentować organizację UNEP-Grid Warszawa, która współpracuje została już ponad 30 lat temu utworzona przez Program Narodów Zjednoczonych do Spraw Środowiska. Bezpośrednio współpracy, no, z tego też względu kwestie środowiskowe są dla nas kluczowe, ale oczywiście tutaj jest to w powiązaniu ze wszystkimi innymi elementami ważnymi dla zrównoważonego rozwoju. Dobrze, bo jeszcze przepraszam, muszę się zorientować trochę, jak tu się poruszać po tym narzędziu, ale mam nadzieję, że już w tej chwili wiem. Chciałabym dzisiaj powiedzieć w kilku słowach o tym, jakie są działania, które my realizujemy wspólnie z miastami tutaj w Polsce. Nie jesteśmy organizacją, która w sposób tak bardzo kompleksowo ogarnia, znaczy działamy w obszarze celów zrównoważonego rozwoju. W roku 2016 utworzyliśmy, czyli rok po przyjęciu celów zrównoważonego rozwoju w ramach Agendy 2030, utworzyliśmy w Polsce Partnerstwo na rzecz realizacji środowiskowych Celów Zrównoważonego Rozwoju Razem dla Środowiska. To partnerstwo zajmuje się wieloma różnymi rzeczami, natomiast jednym z takich bardzo ważnych dla nas działań to jest właśnie współpraca z miastami, którą realizujemy w ramach programu Ekomiasto, programu zainicjowanego przez Ambasadę Francji w roku 2013. W tym roku jesteśmy już w 9. edycji tego programu i jeszcze na koniec chciałabym dwa słowa na ten temat powiedzieć. W trakcie dzisiejszego spotkania mówiliśmy już bardzo dużo o tym, czym są cele zrównoważonego rozwoju i jak one są istotne w budowaniu w strategii, wizji i w ogóle w realizacji działań. Ja chciałabym zwrócić na to uwagę, to co też już wybrzmiało wcześniej, na powiązania wszystkich celów, wzajemne powiązania. Nie możemy patrzeć tylko przez pryzmat jednego celu, patrzymy zawsze na relacje z innymi celami i większość działań, które są realizowane przez miasta, są tak naprawdę przypisywane do szeregu celów, a nie do jednego konkretnego, bo tak naprawdę mają oddziaływanie na zdecydowanie większy aspekt działań miasta. Tu na tym slajdzie widzicie Państwo takie jakby cztery grupy, a więc cele, które są skupione wokół infrastruktury, budynków, usług, czyli cel szósty, siódmy, dziewiąty, tak przypomnę, szósty to jest czysta, są kwestie związane z wodą, czysta woda, warunki sanitarne, czysta dobra energia i cel dziewiąty, innowacyjność, przemysł, infrastruktura. Oczywiście środowisko i zasoby, odporność, wykorzystanie środowiska, budowanie odporności miasta, więc te cele 12, 13, 14, 15, klimat, życie pod wodą, życie na lądzie, ale też odpowiedzialna konsumpcja i produkcja, czyli to, co najczęściej w tej chwili sprowadzamy do gospodarki o obiegu zamkniętym. Następnie ta grupa bardzo ważna, sprawiedliwość i równość, equity and equality, która skupia już tutaj całą większą grupę celów, począwszy od kwestii związanych z ubóstwem, przez zero głodu, zdrowa jakość, dobre zdrowe i zdrowie i jakość życia, edukacji, równość płci i jeszcze szereg innych. No i oczywiście to, co jest bardzo ważne i to, co dla nas jest tutaj dzisiaj bardzo mocno też wybrzmiewa, czyli partnerstwo i współpraca, wspólne działanie na rzecz przyszłości wszystkich nas. Ja pozwoliłam sobie na potrzeby tej dzisiejszej prezentacji wybrać kilka przykładów, jako też czasami inspirację, czasami właśnie pokazanie, jak można działać po to, żeby realizować i wpisywać się z tymi działaniami w realizację poszczególnych celów zrównoważonego rozwoju. Tak jak wspomniałam, te cele są ze sobą powiązane, więc nawet jeżeli w tej chwili na prezentacjach będziecie Państwo widzieli poszczególne ikony celów, to nie znaczy, że to dotyczy tylko i wyłącznie tego celu. Cel siódmy, czysta, dostępna energia. Tutaj w ramach Ekomiasta zbieramy dobre praktyki, które są właśnie między innymi inspiracją dla innych. I wybrałam dosłownie trzy, a więc Miejskie Centrum Energii w Katowicach, które w sposób taki kompleksowy pokazuje mieszkańcom, w jaki sposób można zmieniać swoje działania, jak wymieniać piece, jakie są założenia uchwały smogowej, jak instalować odnawialne źródła energii. Czy też Karlino, zupełnie inna część Polski, gdzie to miasto nagrodziliśmy za wykorzystanie na dużą skalę w budynkach użyteczności publicznej pomp ciepła, których praca wspomagana jest panelami fotowoltaicznymi. W Karlinie w ramach działań dotyczących efektywności energetycznych budynków zmodernizowano 21 budynków użyteczności publicznej, ale to też oczywiście są działania, które dzieją się w wielu miastach w Polsce, natomiast wydaje mi się, że tutaj to powiązanie różnych źródeł energii odnawialnej jest bardzo istotne i Częstochowa, która promuje efektywność energetyczną na bardzo różne sposoby. Cel 11 jest takim celem najbardziej pojemnym, bo tak naprawdę tutaj możemy wpisać i działania związane z mobilnością, i działania związane z gospodarką o obiegu zamkniętym, i działania, które są związane również z odpornością, z budowaniem odporności. Dlatego te przykłady są bardzo różne. Poznań, budowanie, zagospodarowanie brzegów rzeki po to, żeby podnieść jej atrakcyjność, a stworzyć sieć ścieżek rowerowych, a więc jak gdyby również powiązanie z mobilnością, uzupełnienie transportu miejskiego, ale też ożywienie społeczne, a więc tutaj te działania, które są związane z budowaniem kultury w mieście, czy z integracją mieszkańców. Słupsk jest bardzo ciekawy, ponieważ Słupsk stawia na wysoki poziom recyklingu i szereg innych innowacyjnych działań w zakresie gospodarki odpadami. Jednym z pomysłów, <clears throat> które są wdrażane w Słupsku, jest stosowanie podziemnych pojemników na odpady, które posiadają czujniki zapełnienia pozwalające optymalizować proces zbiórki. <clears throat> Przepraszam. Gdynia to z kolei budowanie odporności, kompleksowe podejście związane z gospodarką wodną. <clears throat> W zakresie celu 13, a więc cel związany z działaniami w dziedzinie klimatu, tutaj jest naprawdę bardzo dużo dobrych, świetnych przykładów i tak również można powiedzieć, że ten przykład, który podawałam Gdyni, która zajmuje się ochroną ujęć wody, ograniczaniem strat wody, zaangażowaniem służb miejskich w kontrolę poprawności podłączeń do sieci kanalizacyjnej, jest również przykładem wpisującym się w realizację celu 13. Ale wydaje mi się, że jednym z takich ciekawszych są właśnie działania, które są realizowane w mieście Konin i które wiążą się bezpośrednio ze współpracą ze spółką ZEPAK, która będzie dostarczała zielony wodór. Miasto Konin już jest po pilotażu, a więc chce wprowadzić do transportu publicznego autobusy wodorowe zasilane właśnie dzięki tej współpracy ze spółką ZEPAK. Naszym wieloletnim laureatem i bardzo aktywnym miastem w zakresie też mobilności, tej takiej niskoemisyjnej mobilności jest Lublin. I tutaj Pokazujemy, w jaki sposób można budować zrównoważoną mobilność, bazując na pojazdach nisko- i zeroemisyjnych w taborze komunikacji miejskiej oraz tworzeniu infrastruktury sprzyjającej multimodalności, ale w tym również właśnie budowy infrastruktury pieszej i rowerowej. Miasto Lublin również podpisało już list intencyjny na dostawy zielonego wodoru, więc również będzie wdrażało te działania. I no oczywiście takim najbardziej klasycznym przykładem działań w zakresie celu 13 to są te działania, które tutaj pokazujemy na przykładzie Aleksandrowa Łódzkiego, a więc włączenie i zainwestowanie czy sprzyjanie też <clears throat> wykorzystaniu technologii związanej z budynkami pasywnymi, które są same w sobie energooszczędne i bardzo tutaj korzystne w zakresie obniżania emisji. Cel 15, o którym chciałabym powiedzieć, bo nie mam za dużo czasu dzisiaj, ale wydaje mi się, że jest to cel, który jest bardzo ważny i tutaj w zasadzie mówimy zawsze o zielonej infrastrukturze, zielonej, niebieskiej i błękitnej infrastrukturze. To są przykłady, które też w znacznej ilości miast polskich mają miejsce, natomiast wydaje mi się, że bardzo ważnym jest to, co w tej chwili, w ubiegłym roku, czy nawet już 2 lata temu miało miejsce w Warszawie, a więc opracowanie bardzo kompleksowej, szczegółowej bazy drzew, stworzenie takiej bazy, która pozwala inteligentnie zarządzać zielenią w mieście, dostarcza informacje nie tylko o gatunkach drzew, a więc już jak gdyby możemy dostosować bezpośrednio zasady pielęgnacji tych drzew, ale również o stanie ich zdrowotności i o zmienności. Więc to są działania, które bardzo wspierają zarządzanie miastem. Wrocław jest od wielu lat nagradzany za swoją aktywność właśnie w obszarze zielonej infrastruktury, natomiast bardzo ciekawym też przykładem jest Zabrze, które zostało nagrodzone za imponujące swym rozmachem działania na rzecz rozwoju miejskich terenów zieleni, w tym kompleksową rekultywację 183 hektarów silnie zdegradowanych terenów poprzemysłowych, z których wywieziono ponad 8 tysięcy ton odpadów. Te wszystkie przykłady są dostępne na W naszym interaktywnym geoportalu, bo tutaj część z tych rzeczy, które Państwu pokazywałam, to były właśnie zrzuty z tego portalu. Bardzo proszę i zapraszam do zapoznania się z nimi. Są to niejednokrotnie inspiracje, ale też no, istnieje możliwość pokazania własnych dobrych praktyk, dlatego też bardzo serdecznie zapraszamy wszystkie miasta uczestniczące w dzisiejszym spotkaniu i również miasta, no, które będą się przysłuchiwały do zgłaszania, do udziału w konkursie, który organizujemy w ramach Ekomiasta. Konkurs 9. edycji, termin zgłaszania wniosków jest do 30 czerwca. Bardzo zapraszam na stronę ekomiasto.pl, tam są wszystkie informacje, które są potrzebne do zgłoszenia. Gdyby brakowało, to proszę o bezpośredni kontakt do mnie. Dziękuję bardzo.